Nie wiem, czy jeszcze się uczysz, czy już nie. Nie wiem, czy jesteś na studiach, czy już nie, ale na pewno masz doświadczenie sesji egzaminacyjnej albo jakichś trudnych egzaminów, sprawdzianów, może w szkole, może w pracy, może na uniwersytecie. Ja też mam takie doświadczenie. My, siostry, studiujemy teologię. Wszystkie musimy regularnie mierzyć się z różnymi egzaminami i czasem nie jest łatwo połączyć to z życiem wspólnotowym, dlatego że we wspólnocie mamy bardzo wiele obowiązków, musimy zająć się wieloma sprawami, prowadzimy wiele katechez, pomagamy na wielu parafiach, dlatego czasem nie jest łatwo znaleźć czas na naukę. Ale Pan Bóg pomaga, Pan Bóg zawsze pomaga. Pamiętam jeden egzamin z łaciny. Siostry musiały przeegzaminować się z łaciny i dzień wcześniej, popołudnie przed egzaminem, przyszła do domu paczka. Paczka, w której były swetry dla wszystkich sióstr. Ktoś zrobił nam prezent, jakiś darczyńca chciał zakupić dla wszystkich nas takie same swetry. I dostałyśmy w prezencie czarne swetry. No i tak cieszyłyśmy się tym, każda wyciągała, każda szukała swojego rozmiaru. I jedna z sióstr zwróciła uwagę, że każdy sweter ma metkę i na tej metce ma napis z boku Vidriato. I mówi, o, Vidriato? Ale śmieszne. To jest jeden z tekstów, który mamy przygotować na egzamin z łaciny. Być może ten pojawi się na egzaminie. Czy to nie jest jakiś znak? Czy Pan Bóg nie mówi nam, słuchajcie, to jest to pytanie. To pytanie padnie na egzaminie, przygotujcie się. No ale trzeba wiary, czy rzeczywiście tak, czy rzeczywiście nie. I mówiły jedna siostry, nie, co za bzdura, na pewno to czysty przypadek. Tutaj, no nie, no musimy się przygotować ze wszystkiego. I pewnie, trzeba się przygotować ze wszystkiego. Ale jeżeli Pan Bóg chce pomóc, to dlaczego nie skorzystać z Jego pomocy? I wiele sióstr przygotowało ten tekst. I rzeczywiście następnego dnia na egzaminie padło to pytanie. Pojawił się ten tekst. Chwała Panu, bo wszystkie siostry, które zaufały i uwierzyły, zaliczyły. Jestem pewna, że ten Boży przypadek może się wydarzyć również w Twoim życiu. Jeżeli tylko otworzysz oczy i w wierze będziesz przyjmował Boże znaki.